Dobry wieczór Państwu. Witamy Państwa w kolejnej audycji z cyklu Wieści z Poznania. Czas na Stare Miasto. Gościem dzisiejszego wydania jest radna osiedlowa, aktywistka społeczna Katarzyna Hełpa-Liszkowska.
Stare Miasto to serce Poznania. Centrum turystyczne, handlowe, ważny punkt dla wszystkich poznaniaków z ratuszem, Starym Rynkiem i ulicą Święty Marcin. W wyniku reformy administracyjnej z dwa tysiące jedenastego roku na terenie od ulicy Roosevelta do Warty i od Cytadeli po Królowej Jadwigi prężnie działa Rada Osiedla Stare Miasto. Stare Miasto, czyli obszar miasta lokacyjnego o średniowiecznym rozplanowaniu z centralnie usytuowanym Starym Rynkiem, ale to także Nowe Miasto ze Świętym Marcinem, placami, a także Chwaliszewo, Garbary oraz dawne osiedla Rybaki i Piaski. Stare Miasto tworzy mozaika grup społecznych. Ich potrzeby i problemy nierzadko są rozbieżne. Jest tak dlatego, że Stare Miasto stanowi wyjątkową dzielnicę, w której, jak prawdopodobnie w żadnej innej w Poznaniu, grupa mieszkańców dzieli na co dzień przestrzeń z ogromną grupą osób przebywających w centrum tylko przez część dnia, na przykład z tytułu pracy, wizyt w urzędach, edukacji czy szukania rozrywki. Dziś centrum Poznania ulega szybkim przemianom, zarówno urbanistycznym, jak i społecznym. W ramach przywracania rzeki miastu zaszło wiele zmian na terenach nadwarciańskich, które stanowią teraz jedno z ulubionych miejsc spotkań poznaniaków. Ważną planowaną inwestycją jest budowa kładki berdychowskiej, która połączy Stare Miasto z Nowym. Ale zmian rewitalizacyjnych wymaga także północny fragment Starego Koryta Warty. W części tej przed kilku laty powstał dziś popularny park z oryginalnym placem zabaw Warto Frajda. Przez władze miasta realizowany jest też projekt przebudowy Śródmieścia. Niebawem rozpocznie się rewitalizacja terenów po Starej Rzeźni, budowa teatru muzycznego czy najwyższego budynku w Poznaniu. Takie działania inwestycyjne wpływają pozytywnie na wizerunek miasta, ale niestety problemem jest wyludnienie i gentryfikacja Starego Miasta.
W ciągu ostatnich dwudziestu lat liczba mieszkańców zmniejszyła się o połowę. W perspektywie problemu wyludniania się centrum ważne jest tworzenie przestrzeni tak, by zachęcała do przebywania i zamieszkiwania w niej. Upatruje się tu istotnej roli w działalności istniejących na terenie Starego Miasta instytucji kultury, które odpowiadają na potrzeby różnorodnych grup, nie tylko wyłącznie najbardziej widocznej grupy imprezowiczów. Dobry przykład stanowi program Zaułek Rzemiosła, przyczyniający się do rozwoju społecznego, kulturowego i gospodarczego Starego Miasta. Natomiast program Park Kulturowy pozytywnie wpływa na kwestie wizerunkowe oraz dbałość o historyczną tkankę miasta. Jednak to różnego rodzaju akcje i wydarzenia mają największy potencjał pozytywnych zmian i tworzenia relacji. Bardzo ważną rolę odgrywa program Centrum Inicjatyw Lokalnych. Na terenie Starego Miasta działają dwa C I L e: Startownia Staromiejska na Krakowskiej oraz Spójnik na ulicy dwudziestego trzeciego lutego. Zajmują się między innymi animacją społeczności lokalnych, aktywizacją, rewitalizacją społeczną oraz umożliwiają realizację inicjatyw oddolnych, czyli pomysłów na działania samych mieszkańców. Wśród nich dużą popularnością cieszą się akcje zazieleniania i upiększania podwórek. C I L e inicjują także lokalne partnerstwa międzysektorowe, dzięki którym rozmaite podmioty z różnymi zasobami wspólnie działają na rzecz okolicy i mieszkańców. W ten sposób powstała także działająca coraz prężniej koalicja Fyrtel Garbary, w ramach której instytucje miejskie, placówki oświatowe, organizacje pozarządowe, przedsiębiorcy, rzemieślnicy, artyści oraz grupy nieformalne razem podejmują rozmaite inicjatywy, aby okolice ożywić i upiększyć, aby mieszkańców aktywizować i integrować, a wszystko po to, aby na Fyrtlu Garbary żyło się lepiej, przyjemniej i bezpieczniej. Głośnym wydarzeniem było ostatnio święto Fyrtla Garbary z barwnym korowodem przez ulicę Garbary i wesołym festynem na Placu Bernardyńskim. Odbywają się także wydarzenia edukacyjne i artystyczne na okolicznych ulicach i dziedzińcach, w tym cykl festynów na Mostowej, wystawy w bramach i podwórkach oraz tworzenie pięknych murali. Pod tym i wieloma innymi względami Stare Miasto ma ogromny potencjał. Jednym z działań prowadzonych przez Radę Osiedla Stare Miasto, która ma na celu czynienie Starego Miasta przestrzenią bliższą i przyjaźniejszą mieszkańcom, jest plebiscyt Dobry Sąsiad. Wyróżnieni w nim są zarówno pojedynczy przedsiębiorcy czy aktywiści, jak i instytucje. Twórcom plebiscytu przyświeca chęć przyciągania ludzi do wyludniającego się centrum poprzez czynienie go przyjaznym oraz promowanie inicjatyw dedykowanych mieszkańcom i zachęcania ich do dbania o swoją dzielnicę.
W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku budżet Rady Osiedla Stare Miasto wyniesie ponad jeden milion złotych. Podzielony on jest na dwie części: inwestycyjną, wartości łącznej niemal dziewięćset tysięcy oraz części na działania kulturalne, społeczne w wysokości prawie dwieście tysięcy złotych. Jako absolutny priorytet określono tu wszystkie formy służące zwiększaniu ilości i ochronie zieleni. Zachęcamy Państwa do śledzenia profilu Rady Osiedla Stare Miasto, profilu Fyrtla Garbary oraz grupy Garbary Dawniej i Dziś, a także profilu Fundacji Kreaktywator, aby być na bieżąco ze wszystkimi działaniami i wydarzeniami na Starym Mieście. Dziękuję za uwagę.